Powiedz mi to, na mecze lubisz chodzić, czy nie lubisz?
Nie lubię.
Nie.
Nie, nie. Wolę oglądać w domu, bo wtedy są powtórki, zbliżenia, jestem w stanie wyhaczyć w zwolnionym tempie, co tam się wydarzyło, a tak na meczu no, mam zły wzrok i trochę nie widzę i tak taki chaos jest, ludzie, no nie lubię, ale mój mąż bardzo lubi to, więc jakby staram się w miarę możliwości chodzić. Dawno nie było mnie, ale teraz będziemy z małym chodzić, bo widzę, że jego bardzo zaczęło interesować, bo zauważyłam, że jak mąż grał, to stawał i mówi tata, tata, więc mówię, o, chyba będzie chciał chodzić i oglądać, bo stał z zaciekawieniem oglądał.
Będzie piłkarzem?
Nie wiem, nie wiem, chciałabym, żeby był szczęśliwy i rozwijał się na różnych płaszczyznach, a co mu tam będzie lepiej wychodziło, to będziemy tam bardziej w to pchać. Widzę, że kocha muzykę, kocha piłkę, ale wszyscy chłopcy kochają piłkę, muzykę też lubią tańczyć, więc jakby na razie to nic takiego konkretnego. No jest maluszkiem, no. Chcę, żeby miał fajne, normalne dzieciństwo, normalniejsze jak się da.